Nie damy rady. Naprawdę, wszyscy robili co mogli, ale... Ale to te cele kwartalne, on... no one są nierealistyczne. Ludzie mi tam mdleją przy biurkach. I jak ja mam im powiedzieć, że my nie dowieziemy wyniku?
A jak ja mam powiedzieć naszym czytelnikom, że poznają dwanaście modowych trendów na bycie wyższą zamiast piętnastu? Ludzie liczą piątkami. Czy ja mam cztery palce, Przemek?
Nie. Tylko po prostu co kwartał nasze targety wzrastają dwukrotnie, a nas nie przybywa i, i po prostu my nie dajemy rady pisać tylu artykułów.
A jaki jest twój wynik, Przemek?
siedemset czterdzieści. Przepraszam, ja wiem, że to jest za mało, ale te tysiąc dwieście artykułów na trzy miesiące to to jest jakiś absurd. Przecież to na świecie się tyle nie dzieje.
Nasza doba jest tak samo długa. A ja zdążyłam zrobić wszystko, co zaplanowałam. Spójrz. Spójrz! Grab, sekwoja, modrzew. Poznajesz po liściach? To bukszpan.
Rzeczywiście to jest bukszpan. Zaczyna nam brakować ludzi.
Podoba ci się ten las?
Jest piękny. siedemnaście osób poszło na rentę, stażysta mi osiwiał. Prawie cała redakcja schudła razem siedemset kilo.
Wypełniaj tło, Przemek. Wychowałam się w tym lesie, wiesz? Mieliśmy domek, chatkę, parter z piwnicą i strychem. Blisko rzeki. Cudowne miejsce. Nikogo w pobliżu. Doskonałe, jeśli chcesz, żeby nikt cię nie znalazł. Wypełniaj tło. Czasem tylko sarny bruździły w ogródku. Więc ojciec nauczył mnie polować. Przemek, lubisz naturę?
Mogłabym cię tam zabrać. Moglibyśmy pojechać choćby dzisiaj. Ja już wszystko skończyłam. Wypełniaj tło.
Ale redakcja robiła co mogła, tylko my po prostu potrzebujemy chociaż jednej osoby do robienia korekty.
Korekty.
Tak.
Wojny nie będą mniej brutalne, gdy opiszemy je bez błędów.
Ale to był pierwszy i ostatni raz, obiecuję.
Las jest tak silny, jak jego najsłabsze drzewo.
Odpuśćmy chociaż stażystom. To jeszcze dzieci.
Kto napisał najmniej artykułów, Przemek?
Ja. Ja napisałem najmniej.
Przemek. Jak zwykle bohaterski. Kto napisał najmniej?
Ja naprawdę. Ja.
Słodkie. Kto napisał najmniej?
Ja. Ja.
Kto napisał najmniej? Co?
Mariusz! Mariusz napisał najmniej! czterysta dwadzieścia! Dziecko mu się urodziło tydzień temu, ja musiał zadzwonić do żony, ja przepraszam. Proszę. Przepraszam.
Mariusz! Jedziemy na wycieczkę.
Mariusz. Przepraszam.